Cześć, to jest kanał poświęcony korepetycjom z biologii i z chemii, a temat dzisiejszego nagrania to wstęp do tkanek roślinnych. Zanim przejdę do tematu, zachęcam Cię do subskrypcji obu moich kanałów, ponieważ na nich na bieżąco dodaję zagadnienia z zakresu wiedzy biologicznej i chemicznej, a wkrótce również z zakresu innych nauk przyrodniczych. Dzisiejsze nagranie miało być w postaci live'a, niestety mi się to nie udało, żeby stworzyć live z komputera, więc omawiam to pokrótce, na tyle, na ile mam czasu. Dzisiejsze nagranie jest poświęcone wyłącznie wstępowi do tkanek roślinnych, o których będę mówić na kolejnych nagraniach. Komórki tworzące tkankę mają najczęściej wspólne pochodzenie, to znaczy, że wywodzą się one z tej samej części zarodka i do tego mają zbliżoną budowę. Współpracują ze sobą w celu pełnienia właściwych zadań w organizmie. O co tutaj chodzi? Jeżeli mamy komórki danej tkanki, to one z reguły pochodzą z tej samej części zarodka, dzięki temu mają one zbliżoną budowę i pełnią określone, zbliżone do siebie albo takie same funkcje. Komórki roślin połączone są cukrowcami, czyli pektynami. Cukrowce spajają ze sobą ściany sąsiednich komórek. Łączność między nimi zachowana jest dzięki plazmodesmom. Plazmodesmy jest to taki system jamek, przez które przenikają pasma cytoplazmy i o plazmodesmach dokładnie mówię w innym nagraniu, link zamieszczam poniżej. Tak wygląda schematycznie położenie dwóch komórek roślinnych. Mamy tutaj dwie komórki roślinne, których ściana komórkowa jest zbudowana z celulozy, a pomiędzy komórkami znajdują się pektyny. Tutaj widać plazmodesmy. Na skutek konieczności przystosowania do lądowego trybu życia dochodzi do zróżnicowania tkankowego. W efekcie zróżnicowania tkankowego powstają różne rośliny i różne stopnie rozwinięcia roślin. Ogólnie w przyrodzie wyróżniamy dwa rodzaje wzrostu. Jest to wzrost dyfuzyjny i wzrost zlokalizowany. Wzrost dyfuzyjny występuje u zwierząt i polega on na wzroście organizmu w całej objętości, czyli cały organizm wzrasta. Natomiast wzrost zlokalizowany jest to taki wzrost, który występuje u roślin i on zachodzi w merystemach, czyli w tkankach twórczych. Rośliny cechują się nieograniczonym wzrostem. One rosną całe życie, ale nie przyrastają w całej objętości jak zwierzęta, tylko w określonych miejscach. Stąd też nazwa wzrost zlokalizowany, czyli mamy określoną lokalizację, gdzie te komórki się dzielą i dochodzi do wzrostu organizmu. Natomiast wzrost dyfuzyjny możesz skojarzyć po prostu z dyfuzją. Na przykład wyobraź sobie, że masz gaz i on się dyfuzyjnie, on po prostu się rozprzestrzenia do całej objętości naczynia i w podobny sposób przebiega ten wzrost dyfuzyjny u zwierząt, czyli jest to wzrost jakby we wszystkich kierunkach. Tkanki roślinne ogólnie dzielimy na dwa rodzaje, są to tkanki twórcze i tkanki stałe.
Tkanki twórcze u roślin cechują się tym, że występuje w nich nieograniczony wzrost, one rosną całe życie, natomiast ten wzrost odbywa się tylko w konkretnej lokalizacji. Tkanki stałe natomiast są to tkanki u roślin, które są niezdolne do podziałów. Możesz to skojarzyć w ten sposób, że ich skład komórkowy, mówię to w cudzysłowie, jest stały, to znaczy, że nie dochodzi do wzrostu, nie dochodzi do jakby powstawania nowej warstwy komórek, tylko tutaj właśnie cały czas mamy tą tkankę w takiej postaci, w jakiej była od jakiegoś czasu. Ogólnie przyjmuje się, że wzrost dyfuzyjny jest charakterystyczny dla zwierząt, natomiast wzrost zlokalizowany jest charakterystyczny dla roślin, natomiast wyjątkiem są tutaj liście i owoce. Tak jak tutaj narysowałam to jabłko, tutaj zachodzi wzrost dyfuzyjny, czyli wtedy jest rośnięcie liści i owoców w całej objętości, czyli tak jak u zwierząt, że po prostu ten owoc rozrasta się, tak samo liście rosną w całej objętości. Dobrą opcją na zapamiętanie wzrostu dyfuzyjnego u roślin jest to, żeby narysować po prostu sobie takie jabłko i tutaj mamy jabłko z liściem i te organy, one rosną dyfuzyjnie, pozostałe organy u roślin wykazują wzrost zlokalizowany. I to wszystko na dzisiaj. Dziękuję Ci za uwagę i zachęcam do subskrypcji kanału.